Dzień dobry, kochani, w nowym roku, w nowym vlogu, w nowym roku. E, tak w skrócie, ten rok myślałam, e, że będzie w ogóle super, że zacznie się świetnie. E, mamy same fajne plany, same jakieś fajne rzeczy w tym roku, e, które wyjdą. E, I wiecie, miałam też fajne plany właśnie tutaj do YouTube'a, żeby tak fajnie z przytupem zacząć sobie od nowego roku. E, dużo filmów. I co? Mm, I życie zawsze musi pokrzyżować plany. No niestety wydarzyła się jedna rzecz, e, która totalnie mnie zmiotła zaraz po moich urodzinach, e, bo urodziny mam na początku e, stycznia. Mm, I totalnie mnie to po prostu załamało, e, wybiło po prostu z życia. Mm, nie będę się tutaj, e, wiecie, mm, rozgadywać na ten temat, nie chcę. To tak w wielkim skrócie, naprawdę. E, no ale nic, jestem, nie zniknęłam. Tak więc y, zaczynamy dzisiejszego vloga. E, ja jestem e, totalnie nieogarnięta. E, muszę się przebrać, bo jestem jeszcze w piżamie, mm, wyczesać. E, I słuchajcie, mm, jedziemy. Mamy dzisiaj, e, mam nadzieję, kilka fajnych rzeczy. E, jedziemy na pewno po próbki e, kolorów naszych mebli do kuchni, e, do łazienek, e, do salonu. Także odbierzemy sobie, mm, bo zamawiałam je takie, jak mieliśmy właśnie w projekcie, ale wiecie, chciałam je zobaczyć, więc zamówiłam sobie te próbki. E, dzisiaj są w końcu gotowe, mm, no już w tym tygodniu były, ale dopiero dzisiaj możemy, mamy czas, żeby jechać, także jedziemy. E, mamy do kupienia kilka rzeczy właśnie do domu, na budowę, także, e, także jedziemy, załatwiamy dzisiaj. Mam nadzieję, że fajnie spędzimy dzisiaj dzień, dlatego zapraszam Was serdecznie. I co? Jestem. Mam nadzieję, że już będę, że nic mnie nie zmiecie, nie zniechęci, bo wiecie, jak to jest, jak się tak już chwilę nie nagrywało, nie nagrywało, to potem jest ciężko wrócić. I tak jak Wam mówię, o ile miałam taki super ambitny plan, żeby zacząć fajnie ten rok, e, bo wiecie, w tamtym roku zaczęłam sobie nagrywać, e, spodobało mi się to, jest e, to bardzo fajne. Mm. I chciałam właśnie tak fajnie wejść w, te, w ten rok, no ale widzicie, mm, nie zawsze wszystko się układa tak jak po naszej myśli. E, no ale nic, jedziemy z tym. Zajechaliśmy sobie szybko do domu po nasze płytki z łazienek, bo właśnie musimy dzisiaj kupić fugi. Musimy je dobrać, bo łazienki są już w toku, panowie już robią. W następnym tygodniu na pewno będą już płytki całe położone, także no te fugi już musimy mieć wybrane. Kupujemy dzisiaj też farby, jakieś lampy, jakieś tam jeszcze inne rzeczy budowlane do łazienek, także, także jedziemy. Jakbyście byli ciekawi, to właśnie taka kolorystyka króluje u nas w łazienkach. Jedna będzie taka typowo beżowo-złota, a druga e, będzie bardziej ciemna, bardziej czarna, ale również w połączeniu z białymi płytkami. E, także myślę, że będzie to fajnie wyglądać.
Okej, słuchajcie, e, pierwszy punkt dzisiaj e, to odbiór e, próbek kolorów mebli. Mm, I pani nie mogła być na, tą, e, na ten czas, na jaki chcieliśmy. Także zajechaliśmy sobie po kawkę mm, i po coś słodkiego. I zaraz jak wam to pokażę, to oszalejecie, jak dzisiaj słodko zaczynamy nasz dzień. E, ale właśnie jest tutaj takie fajne miejsce, w którym nigdy nie byliśmy, więc zajechaliśmy sobie, e, bo właśnie mieliśmy chwilkę czasu. Chociaż teraz to już e, ta pani chyba czeka na nas, także już się zbieramy. Mm, no, ale zrobimy sobie takie szybkie, przesłodkie śniadanko.
Piękny tylko ten krem. Ten mięciusia.
Ale słodziutka.
Tak.
<laughs> Tego potrzebowałam, potrzebowałam tego cukru dzisiaj. O Jezu, przepyszne. Okej, wszystkie próbki już mamy. E, stoimy przed Leroy i słuchajcie, lecimy po fugi, po farby, po jakieś profile e, i różne inne rzeczy, o których nie wiem sama. I po lampy może będą. Potrzebujemy takich białych tub do y, łazienek. Także słuchajcie, idziemy. Pogoda dzisiaj jest, słuchajcie, tragiczna. Pada deszcz. O, ja idę z moją torbą z próbkami. I zobaczcie w ogóle na moje buty, jak one wyglądają po budowie. Nie miałam ich niczym zaimpregnowanych. Przemoczyły się i po prostu wyglądają fatalnie. Nie wiem, czy coś się da jeszcze z nimi zrobić. Słuchajcie, lampy do e, łazienek wybrane. Znaleźliśmy takie piękne, klasyczne e, w macie. Lampy, białe tuby, także bierzemy takich e, osiem sztuk potrzebujemy do łazienek. Nam zostały jeszcze tylko listwy. Tak to mamy, słuchajcie, wszystko. E, I wzięliśmy coś dla Antosia. Takie naklejki piankowe z pieskami. On e, bardzo lubi Psi Patrol. Na pewno motyw e, drugich urodzin też będzie z Psim Patrolem, słuchajcie. E, I wzięliśmy właśnie takie naklejeczki. Nakleimy mu gdzieś w pokoju, co by, wiecie, umilić mu troszkę i zrekompensować to, że nas nie było dzisiaj.
Okej, Damian wszystko e, pakuje do bagażnika. Już chyba zapakował. E, słuchajcie, jestem wykończona. Szło i tak nam mm, super sprawnie. E, bo nie można powiedzieć, dobrze nam dzisiaj szło.
Poza małymi kłótniami.
Co, co wiecie, nigdy tak mieliśmy ze dwie sprzeczki. E, ale to wiecie. Mm, ale nic, mamy fugi, mamy farbę, mamy fronty, e, no fronty, kolory odebraliśmy.
Mhm.
Mamy w sumie wszystko. I ja jestem już tak zmęczona, że masakra.
Głodna jesteś?
No.
Tak?
<laughs> Zaczęliśmy od babeczek, skończymy na maku. Hmm, może być. E, bo co, już wszystko, już nigdzie.
Właśnie nie wiem.
E, do po e, płytki już nigdzie nie pojedziemy, no bo jest sobota i patrzyłam to wszystko do trzynastej. To jest po trzynastej. Więc dzisiaj, dzisiaj już nic innego um, nie kupimy.
Niedziela. Jutro.
Ewentualnie jutro, jutro jest niedziela handlowa, więc e, lampy, no, możemy zobaczyć.
Może do komfortu pójdziemy, te lampy. A ciekaw jestem, czy komfort będzie otwarty.
No zobaczymy, zadzwonimy.
Hm.
Dobra.
Dobra.
Mamy wszystko, jedziemy na szybkie jedzonko. Słuchajcie, ja już mam e, dosyć. Budowa domu totalnie nie jest dla mnie. E, teraz oby to jak najszybciej skończyć, wejść i mieć po prostu z głowy, chociaż sądzę, że jak już wszystko zrobimy i się wejdzie, to dopiero się będzie okazywać, co by się zrobiło inaczej i co będzie do siebie nie pasować. Pomimo, wiecie, tego, że się miało tą projektantkę, to jednak ech, no masakra. I nie, totalnie nie. Dla mnie, dla mnie budowa domu to jest koszmar. Ja mm, wymiękam psychicznie. Dla mnie najlepszym rozwiązaniem byłoby e, poszukanie domu, gdzie, wiecie, już by był taki gotowy, po prostu, wiecie, tak, tak, tak w takim klasycznym stylu i ewentualnie dokupienie jakichś dodatków, czy tam przemalowanie ściany i to tyle. A cała budowa nigdy więcej. Jest już e, w pół do drugiej. Mam nadzieję, że babciom udało się uspać Antka, e, bo teraz bardzo się trzymamy z jego, e, wiecie, takim... E, uciekło mi słowo. Z takim harmonogramem dnia, tak. E, no u nas to jest jedyne rozwiązanie, bo jeżeli przeciągnie mu się jakąś drzemkę, czy pójdzie za późno, e, no to już wiadomo, że wieczór jest z głowy, nie pójdzie nam na pewno spać o, o równej godzinie, o takiej, gdzie wiecie, powinno dziecko iść spać, tylko jak już przegapimy ten, e, ten czas, to potem się bujamy do jedenastej w nocy. Także ostatnio tak mieliśmy, więc teraz się, słuchajcie, sztywno trzymamy, Antek wstaje tak o siódmej. E, kładziemy go spać około dwunastej, dwunasta trzydzieści, wstaje około czternastej trzydzieści do piętnastej I potem dwudziesta go kładziemy, bo teraz mamy też taki czas, że no minimum godzinę mm, trzeba przy nim posiedzieć, żeby usnął. Także, także wiecie, finalnie idzie nam spać o dziewiątej, ale gdyby się go położyło o dziewiątej, to nie jest tak, żeby nam od razu usnął, bo testowaliśmy to. Tylko wiecie, znowu by to była godzina i usnąłby dopiero o dziesiątej. Tak po prostu teraz ma taki czas, że tą godzinę, wiecie, musi się powywracać w łóżeczku, zanim pójdzie spać. E, także tak, e, dzwoniłam w pół do trzynastej, no jeszcze nie spał, więc, więc no sądzę, że dzisiaj troszkę no, nam się to pozmienia, no ale cóż, no musieliśmy jechać załatwić, a z nim nie byłoby takiej opcji, bo już ostatnio nie mieliśmy go po prostu jak z kim zostawić i był z nami po płytki i to była masakra, bo nasze dziecko jest takie, że wiecie, wózek u nas już totalnie odpada, wózka już nie używamy kilka dobrych miesięcy, no bo to jest zbyt żywe dziecko, on nam nie usiedzi. W sklepie nawet w drodze wyjątku włączyliśmy mu tą bajkę w wózku i to nic nie dało, bo obejrzał chwilę, ale już się wiercił, bo wiecie, on nawet bajek, nawet jak chce i chce obejrzeć, to obejrzy dziesięć dwadzieścia minut i sam schodzi i wyłącza, e, bo on nie usiedzi po prostu. Także z nim chodzenie po sklepach, e, no jedynie wiecie, wyjście gdzieś tam na takie e, ubraniowe zakupy, to wtedy biega sobie po sklepach i wtedy ma raj, ale w sklepach budowlanych po prostu jest niebezpiecznie, bo już kilka razy po prostu biegał po takich sklepach i wpadał na ludzi, a wiecie, jest w takich sklepach pełno jakichś drutów, czegoś wystającego i po prostu no, mógłby sobie zrobić krzywdę. Więc dzisiaj mm, zmotywowaliśmy dwie babcie do opieki. No bo naprawdę, słuchajcie, jedna osoba z nim e, byłoby ciężko. No a nie było nas cztery, zanim wrócimy pięć godzin. Także, także i tak już e, jedziemy tylko po jakieś jedzonko i, i jedziemy do domu. Zawieziemy sobie jeszcze od razu, e, no bo na pewno będzie spał około dwie godzinki, więc podjedziemy sobie do domu, zostawimy te rzeczy i, i wracamy do niego. Okej, słuchajcie, jesteśmy na budowie. Nosimy sobie e, wszystkie rzeczy, które kupiliśmy. E, I co? Łazienki, słuchajcie, już się robią. Mamy położone na razie podłogi. E, no i tak w następnym tygodniu, za dwa tygodnie myślę, na pewno już będziemy mieć łazienki gotowe, tak wiecie, na tip-top. W poniedziałek musimy jeszcze jechać zamówić e, do szklarza lustra na wymiar. Tu nasze płyteczki na ściany jeszcze. Także słuchajcie, idzie, idziemy. Na razie dobrze.
A w salonie, salon na razie wygląda najgorzej, bo aktualnie jest docierany. Damian tutaj wszystko, wiecie, ogarnia szpachlą, robi gładzie, także, e, także no jest nieźle. Jak widzicie, wszystko stoi tutaj, wanny, umywalki, e, sedesy. Nie chcemy tego przenosić, żeby tutaj panowie mieli blisko. Także do dwóch tygodni oni się z tym uwiną. E, Damian się uwinie z, z gładziami. No i już będziemy mieć tutaj, słuchajcie, czyściutko. Zaczniemy e, malowanie ścian. Zaraz wchodzi nam do kuchni. Ech, już bliżej niż dalej. Okej, tu mogą być przyklejone. To zobacz, oderwiemy sobie tutaj. O, plasterki takie. Bo tu mamy klej, wiesz? Hop. Hop. I zobacz. O, i przyłóż rączką. Mocno, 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 mocno. Op. Podobają ci się?
To.
Tak, super pieski. Ale ekstra. Przyszedł tata, za, zawołaj tatę.
Halo?
Tata!
Co?
Tata!
Chodź, chodź, Antoś ci pokaże, gdzie przykleił.
U!
Psi patrol.
Już idę do ciebie, synku. Umyję rączki i idę.
No nie odrywaj, nie odrywaj, kochanie. Tatuś przyjdzie zobaczyć.
Wywiniłem jej od razu ten gaz, żeby mówi robię złapał.
No tu!
No, poczekaj, kochanie, nie schodź na dół. Tata już idzie. Słuchajcie, przyjechaliśmy i co dziwne, Antoś już nie spał.
Pokaż mi tam.
Spał półtora godziny, więc malutko.
Dasz rączkę? To razem wejdziemy.
Dostał babeczkę, ale on, wiecie, nie jest za bardzo takimi rzeczami.
A kto tak wchodzi na czterech?
E, troszkę ją polizał, ale ważniejsza była naklejka.
Och, pomału.
Pokaż tacie. <gasps> Tu jest psi patrol.
A to dwóch?
Nie, to jest takie w ogóle, wiesz, zgrubione.
Mhm. Kto to taki ma psi patrol?
I słuchajcie, mamy już wieczór. Ja siedzę sobie przed laptopem i zamawiam listwy, wiecie, takie dekoracyjne, ścienne i karniszowe właśnie do łazienek, do kuchni, bo mamy troszkę ich też w kuchni na meblach, więc muszę zamówić, żeby przekazać stolarzowi. Więc ja właśnie sobie siedzę, zamawiam, bo musi nam to już przyjść na, w następnym tygodniu.
Także tak, ja zamawiam, w tle oglądamy sobie X-Mena i zaraz lecę się już ogarnąć. Także kochani, życzę Wam dobrej nocy, miłego wieczoru lub pięknego dnia, w zależności kiedy to oglądacie. I co? Do zobaczenia w kolejnym vlogu już wkrótce. Buziaczki, pa!